Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne wyzwanie makijażowe. Dzisiaj bardzo trudne i skomplikowane. Zainspirowałam się oczywiście Waszymi propozycjami. Dzisiaj będę próbować wykonać makijaż na odwrót. Nie od tyłu, a na odwrót. Czyli e, niestandardowo nakładać produkty, albo raczej umiejscawiać je w dość niestandardowych miejscach. Pojawiały się dwie Wasze propozycje. Jedna to była właśnie taki cały odwrócony makijaż, a druga to było e, odwrócone konturowanie. Więc stwierdziłam, że zrobię cały taki odwrócony makijaż i w tym już zawrę konturowanie. Będzie to mega skomplikowane i dziwne. Jeszcze co chciałam podkreślić, przy takich wyzwaniach zawsze pojawiają się Wasze pytania niektórych osób, po co to wszystko? Sama czasem zastanawiam się, po co to wszystko, ale chyba wiem po co, bo głównie tutaj moim celem jest zabawa i rozrywka, e, uciecha dla Was, uciecha dla mnie, bo ja mam ogromną uciechę nagrywając te challenge. A też dzisiaj zobaczymy, co by było, gdybyśmy nakładały w innych miejscach produkty niż powinnyśmy. I co tu wyjdzie i czy to ma sens. Może odkryję jakieś super ekstra rozwiązanie, może się okaże, że coś będzie wyglądać lepiej, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że będzie Wam się przyjemnie oglądać. Zapraszam. Tak jak mówię, makijaż nakładany w odwrotnej kolejności od tyłu już na moim kanale się pojawił, robiłyśmy go razem z Ewą. Wyszło to całkiem ciekawie, ale nie do końca chyba taka wersja sprawdziłaby się na co dzień. A dzisiaj będę nakładać produkty w standardowej kolejności, ale tak jak wspomniałam, w niestandardowych miejscach, przynajmniej te produkty, które się da. Bazę pod cienie nałożę standardowo i zacznę makijaż oka. W makijażu oka zazwyczaj standardowo, pomijając oczywiście te wieczorowe makijaże, które składają się tylko z ciemnych cieni, zazwyczaj konturujemy tutaj zewnętrzny kącik, a w wewnętrznym nakładamy jakiś jasny, rozświetlający cień. Otóż u mnie dzisiaj będzie zupełnie odwrotnie. Będę konturować wewnętrzny kącik, a w zewnętrzny nakładać jasny cień. I jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Tak, tak więc zaczynam od konturowania wewnętrznego kącika ciemnym cieniem. Obawiam się, że ten makijaż będzie klapą, patrząc już na mój pierwszy ruch. Wyglądam, jakbym jak ktoś pobił. Nie jest to za ciekawie. No wyglądam co najmniej demonicznie. Na środek powieki nałożę jakiś połyskujący cień. Akurat tu wypada, że standardowo nakładam tak zazwyczaj. No ale zobaczymy, jak to się wszystko razem będzie komponowało.
No pięknie, aż po prostu nie mogę na siebie patrzeć. Poza tym widzę, że jest strasznie krzywo, bo powiem wam szczerze, że nie za bardzo umiem tutaj tak w tym wewnętrznym kąciku prosto to zrobić. No ale nic, nakładam zewnętrzny kącik, jasny cień. Powiem wam, że myślałam, że nie będzie aż tak źle, a póki co jest tragicznie <laughs> moim zdaniem. Absolutnie to nie wychodzi tak, jak mi się wydawało. E, to teraz eyeliner, którego nie nakładam standardowo zazwyczaj, ale dzisiaj na potrzeby tego challenge'u musi się on pojawić, dlatego że kreska musi być wywinięta w drugą stronę. Jak to zrobić? Jak to zrobić? Tutaj będzie cienka kreska. Oj. Powiem wam, że do tej części oka, jak mi schodzi pędzelek, to po prostu jest taka cienka, precyzyjna kreska. Nie umiem tutaj zrobić jaskółki, no ale może zacznę tak. Powiem wam, że to jest super, super trudne <laughs> narysować kreskę w drugą stronę. Wydaje mi się, że to jest o wiele trudniejsze niż narysowanie, namalowanie standardowej kreski. No ale dobrze, mamy wywinięty eyeliner, a na tym etapie już <laughs> chciałam powiedzieć, zauważyć, że ten makijaż zaczyna mi przypominać propozycję z pewnego programu śniadaniowego, sylwestrową propozycję. Jak wam też to <laughs> łapeczka w górę, a to dopiero początek. Teraz nałożę podkład i zrobię to dość standardowo, dość po prostu standardowo, bo nawet nie przychodzi mi do głowy, co bym tutaj mogła odwrócić, ale jeżeli wam przyjdzie, to dajcie mi znać. Wiem jednak, co mogę odwrócić w korektorze. Pod oczy nałożę ten ciemniejszy, a na niedoskonałości ten jaśniejszy. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Zobaczcie, no jest różnica kolorystyczna. Oczywiście go rozblenduję, więc może to nie będzie aż tak widoczne, ale jednak odwracam porządki. A pod oczy ciemniejszy, no ślicznie. Wyszło, że mam twarz w straszne plamy, ale co tu zrobić? Teraz konturowanie i konturowanie też będzie na odwrót, o to prosiliście, nie wiem, kto jeszcze wytrzymał do tego momentu patrzeć na mnie. I konturowanie, niech się skupię, też idzie na odwrót, czyli tutaj idzie jasny kolor, a tutaj idzie ciemny kolor. I to samo z policzkami. Jasny i ciemny, tak? Ojej. No dobrze, tak to się prezentuje. Jest po prostu absolutnie strasznie i dobrze, że konturowanie robi się tak, jak się robi, bo to nie pasuje wcale. Rozblenduję sobie to teraz, może będzie troszkę lepiej. Jedyne, co Wam mogę zagwarantować, to, że moja twarz na pewno się nie wyszczupliła, wręcz odwrotnie.
O, jeszcze sobie wzmocnimy efekt konturowania. Póki co przypudruję całą twarz i to zrobię standardowo. Teraz mogę jeszcze na chwilę wrócić do dolnej powieki i oczywiście w zewnętrzny kącik cień jasny, a w wewnętrzny ciemny, jakby mogło być inaczej. Chyba optycznie bardziej nie dało się już pomniejszyć oka, ale jeszcze kredka wodna, kredka wodna, kredka cielista na linię wodną i kiedy standardowo wędruję na dolną powiekę, to dzisiaj na górną. Czy dam radę? Hipotetycznie dałam radę, ale nie widać efektu. Niestety, na dolnej powiece ten efekt jest, na górnej go nie ma. Ja już nie mogę na siebie patrzeć, ale przechodzę do konturowania, do rzęs, do konturowania. Tak też tym sposobem, tam gdzie bronzer, niech idzie rozświetlacz, tam gdzie rozświetlacz, niech idzie bronzer, a tam gdzie róż, niech idzie róż po prostu, bo ten róż jest po środku. Może mogłam to zrobić jakoś inaczej, ale myślę, że tak też jest spoko. Więc rozświetlacz biorę z beki, żeby był najbardziej spektakularny efekt. No i lecimy. Odrobinka różu. I na kości policzkowe bronzer. No cudownie, pięknie. Odrobina bronzera też na nos, tak jak i odrobina rozświetlacza. I na łuk Kupidyna. Ale plamy, trzeba to troszeczkę rozblendować. No troszeczkę rozblendowałam, ale dzisiaj mam ochotę na troszkę mocniejsze konturowanie, więc już zostawię w ten sposób i przejdę do brwi. Brwi swój początek będą miały u mnie naturalne, ale przy końcu będą e, niestandardowo grubsze. Nie wiem za bardzo, jak to zrobić. Jak to zrobić? Jak to zrobić? Może taki wodospad. Wodospad jest piękny. Nie wiem zbytnio, co autor miał na myśli, <laughs> zwłaszcza jeśli chodzi o brwi. Ale chyba to, że one zazwyczaj standardowo powinny być tutaj grube, a tutaj um, schodzić się po prostu, być cienkie. No u mnie dzisiaj niestandardowo, początek jest prawie taki jak konie. Rzęsy lekko tylko wytuszuję górę i dół, bo przykleję sobie sztuczne dziś. Dzisiaj normalnie to już chyba będzie mnie można zaskarżyć o plagiat tego wspomnianego już wcześniej sylwestrowego makijażu, bo tam też był taki element, z tego co pamiętam, że rzęsy były na dolnej powiece. Może nadejdzie taka moda, skoro telewizja lansuje takie trendy, żeby kleić tutaj rzęsy. Ja chyba jednak się na taką modę nie zdecyduję. Wyglądam jak jakiś smutny klaun, a Dobrze, że już tylko usta mi zostały. A usta niech mają na dole tutaj dzióbek, a na górze niech go nie mają. Nie no, odwrócone usta chyba zostaną moim faworytem. <laughs> Nie mogę się śmiać, bo chcę wam to pokazać. Jak wiecie, jak to wygląda. <laughs> Ja po prostu nie ogarniam, jakby, mia, jakby mi ktoś przekręcił usta, nie? Nie no, masakra, masakra. Powiem wam szczerze, że dzisiaj to ja się po prostu aż wstydzę chyba za mój makijaż, ale rzuciliście mi wyzwanie, ja je podjęłam i wykonałam, aczkolwiek jaki morał z tego wyzwania dziś płynie? Błagam was, nie powtarzajcie tego w domu. Wystarczy, że jakaś wariatka w internecie spróbowała to zrobić. <laughs> Widzieliście, jak to wygląda. Wygląda to źle, nie róbcie tego w domu i standardowo aplikujcie kosmetyki w standardowych miejscach. Ktoś to po coś wymyślił, żeby jednak to powielać i powtarzać, chociaż te usta mi się akurat podobają. No, te usta są mega, ale nie, oko jest po prostu straszne, rzęsy są straszne, to konturowanie nie wyszło aż tak źle, jak się spodziewałam, ale usta? Ja po prostu nie mogę. Wydaje mi się, przynajmniej tak to w podglądzie wygląda, jakby ktoś mi je odwrócił. Muszę zobaczyć. Są super, super śmieszne, reszta jest tragiczna. Przepraszam wszystkich urażonych moją zabawą, ale mam nadzieję, że mimo wszystko przyjemnie wam się oglądało. Zobaczyliście, że to jednak wszystko ma znaczenie, że to ktoś przez lata po coś opatentował i wymyślił, żeby nie wychodzić tak na ulicę. Jestem bardzo ciekawa, co byście zobaczyli, gdybyście... Nie, co byście zrobili, gdybyście mnie tak zobaczyli na ulicy. Ja idę się zmyć, bo nie mogę na siebie patrzeć, zwłaszcza na kreskę, ale mam nadzieję, że wam się podobało. E, propozycji waszych challenge'y mam jeszcze mnóstwo, mnóstwo, wszystkie zapisane, wszystkie będę realizować, ale jeżeli macie jeszcze jakiś pomysł, to oczywiście zostawcie go na dole. Prawdopodobnie kiedyś doczeka się on realizacji. Mówię, tego jest bardzo dużo, bardzo mnie to cieszy, bo pomysłów mamy na cały najbliższy rok. Także challenge nam nie zabraknie różnych, różnych, różnistych, dziwnych. Żegnam się z wami, pozdrawiam i do zobaczenia za niedługo.